Bo dzisiaj pokażę wam, jak udało mi się zarobić tyle, ile zwyczajny Polak może sobie tylko i wyłącznie zamarzyć. Na Craftedzie, tak, drodzy państwo, na Craftedzie. Na tym śmiesznym serwerze. Jak tutaj możecie zobaczyć, mam głowy smoka, które są totalnie nic niewartościowe dla mnie. Więc tak, tutaj mam też kilka elytr. No nie wiem, jaka jest tego do końca wartość, bo nie jestem matematykiem, jednak kolega, który jest na matfizie, powiedział mi, że ta wartość tej skrzyni przekracza kilkaset złotych, więc no nie jest to na pewno mało, ale nie zrobiłbym tego bez pomocy. Otóż pomógł mi mój kolega z teamu, czyli Janek Egze, który dowiedział się o tym sposobie od administracji takiego innego serwera, o którym nie chcę mówić, ponieważ wtedy sposób by się wyjawił. Na tym serwerze właśnie próbują teraz naprawić ten sposób na duplikację, a ten sposób na duplikację działa też na Craftedzie, więc jeśli chcecie się dowiedzieć, jaki to jest sposób, to możecie zostawić tutaj subika i łapkę w górę, a w następnym odcinku pokażę wam, jak zduplikować właśnie takie itemy i jak zarabiać setki tysięcy na Craftedzie. W takim razie do usłyszenia i do zobaczenia.